Diego, co skłoniło Cię, aby prowadzić dzisiejsze seminarium właśnie w Łukowie?
To, co najważniejsze, jak dla mnie, to szerzenie kultury fizycznej, kultury sportu w, ogólnie w Polsce, w świecie. I oczywiście za sprawą trenera Krzyśka Pucyka, no powiedzmy, dogadaliśmy się i, i zrobiliśmy to, co należy. Ponieważ ja uważam, że sporty walki też trzeba odczarować. Ja wcale nie myślę o tym, że sporty walki są tylko dla głupków i takich, którzy dwu, dwu, dwu chcą robić. To naprawdę można zrobić sensownie, można zrobić to po prostu z czystej pasji i też warto robić to mądrze.
Czy każdy, zarówno początkujący, jak i zaawansowany zawodnik może coś dla siebie wnieść z dzisiejszego treningu?
Oczywiście, ja projektuję seminaria szkoleniowe zawsze tak, żeby ten, który bardzo dużo umie, żeby poprawił swoją technikę, ale ten, który nic nie potrafi, też czegoś mógł się nauczyć. Są to rzeczy bardzo proste, ja to też tłumaczę to tak merytorycznie i trafnie, że każdy z tego seminarium coś wyciągnie.
Czy jest jakaś złota zasada, którą starasz się stosować na co dzień, nie tylko w sporcie, ale i w życiu prywatnym?
Hmm. Złota zasada to przede wszystkim po każdym upadku wstajemy, ale nie po każdym upadku trzeba wstawać od razu. Czasem trzeba sobie chwilę poleżeć, odpocząć, przemyśleć i wtedy wstać i zrobić to lepiej.
Diego, ostatnie pytanie. Czym, gdyby nie sporty walki, czym chciałbyś się zajmować zawodowo?
O, chyba byłbym malarzem.
A nie strażakiem?
<laughs> Żartuję oczywiście. Ja z natury i z zawodu jestem strażakiem i bardzo lubię pomagać innym ludziom i to mi sprawia bardzo fajną frajdę i prawdopodobnie cały czas bym w tym tkwił. Z wykształcenia jestem ratownikiem medycznym, a teraz kontynuuję powiedzmy to działanie jako strażak, więc to mi przynosi naprawdę bardzo fajną frajdę i, i cieszę się, że mogę to robić.
Dobra, to już naprawdę ostatnie. Kto był lub jest dla ciebie największą inspiracją sportową?
Największą inspiracją sportową jest mój ojciec, który w chwili obecnej ma sześćdziesiąt cztery lata i nadal czynnie uprawia sport. Gra w piłkę nożną, biega, uprawia nordic walking i wiele, wiele innych, biegi O C R i tak dalej. Jest bardzo sprawnym gościem. To on wpoił we mnie i w moich braciach sport i cały czas traktuję go jako inspirację mojego idola.
Ode mnie tyle. Bardzo ci dziękuję.
Dzięki.
Jest z nami dzisiaj Krzysztof Kucyk junior, organizator dzisiejszego seminarium. Co było największym wyzwaniem przy organizacji seminarium z Mateuszem Kubiszynem w twoim klubie?
Nic. Nic nie było problemem z racji tego, że zarówno i Mateusz, i jego menadżer Karol są takimi osobami bezproblemowymi, tak fajnie to wszystko mi zaprezentowali, zaoferowali, że nie miałem żadnego problemu. Dogadaliśmy termin, dogadaliśmy wszystkie szczegóły i tak naprawdę w dwie minuty była załatwiona sprawa.
Jakie masz plany na kolejne wydarzenie K M S W Strikeforce?
Mm, Już w lutym prawdopodobnie odwiedzi nas były mistrz K S W, czyli Borys Mańkowski. E, Jest to osoba, która naprawdę jest dla nas wzorem z racji tego, że się e, wywodzi z naprawdę mocnej stójki. E, Jeszcze w przyszłym roku chciałbym ściągnąć e, dużą gwiazdę nie K S W, a U F C.
Myślisz, że organizacja takich seminariów to dobry rozwój młodych zawodników i promocji sportów walki w Łukowie?
Myślę, że nie tylko zawodników, ale nas trenerów, z racji tego, że my też bardzo dużo wyciągamy e, wniosków z takich e, seminariów. E, No i przede wszystkim też zawodnicy się uczą dużo, przede wszystkim e, osoby, które do nas przyjeżdżają na takie seminarium, potwierdzają też trochę nasze słowa e, takich podstaw, tak? Jeżeli taka gwiazda e, sportu walki e, potwierdzi nas, nasze słowa o takich naprawdę podstawach typu trzymanie gardy, o, odpowiednie poruszanie się, odpowiednie uderzanie ciosów, e, no to wtedy te, ci zawodnicy o wiele lepiej nas e, słuchają, o wiele lepiej mm, też e, wyprowadzają ciosy, trzymają gardę. E, no i też fajnie jest poznać jakieś nowe myczki, nowe ciosy, nowe kopnięcia e, użyte podczas walki.
Już niedługo Mistrzostwa Polski Wojska Polskiego i Służb Mundurowych w kickboxingu w Łukowie. Czy ktoś z Twojego teamu, Twojego zespołu będzie uczestniczył?
Tak, e, dzięki Michałowi Zaniewiczowi, e, który jest współorganizatorem e, tego wydarzenia, będziemy mieli pięć tak zwanych superfightów. E, Będą to trzy walki w K jeden na zasadach K jeden i dwie walki w Kicklighcie. E, Moich pięciu zawodników e, będzie, będzie walczyło. E, No i z tego miejsca chciałem podziękować Michałowi Zaniewiczowi, e, który pozwolił nam mm, zawalczyć na, na, na tym turnieju.
Trzymamy kciuki. Co najbardziej podoba się Tobie podczas dzisiejszego treningu z Mateuszem?
E, najbardziej mi się podobają elementy e, walki e, na gołe pięści, bo akurat tutaj kolega Don Diego jest e, klasycznym kickbokserem, tak jak ja. Ja tak naprawdę od samego początku, jak trenuję, to raczej klasyczny kickboxing, ale byłem ciekaw, e, co ma e, Don Diego do zaoferowania, jeśli chodzi o e, styl walki na gołe pięści. No bo akurat jeśli chodzi o ten, o ten styl, no to dzięki Bogu nie mam zbyt dużo, e, zbyt wiele okazji, żeby tutaj akurat się sprawdzić, więc, więc byłem ciekaw.
Czyli rozumiem, że udział w dzisiejszym seminarium zmienił Twoje spojrzenie na sport walki albo podejście do własnych treningów?
E, tak, no było kilka elementów, których, o których wcześniej nie słyszałem, e, więc będzie można to zastosowywać e, przy kolejnych treningach. Także no, było to w, jak, w, jak, w jakiś sposób innowacyjne, odkrywcze, także
Wobec tego leć pocić się dalej.
dzięki wielkie.
Jesteśmy dzisiaj na e, seminarium z Mateuszem. Co najbardziej podoba Ci się podczas tego treningu?
Zakazana, ale w zawodowym kickboxingu albo też kickboxingu zawodowej rękawicy ręka już jest oczyszczona.
Najbardziej podoba mi się to, że podchodzimy do wszystkich ćwiczeń tak bardzo globalnie, czyli zwracamy uwagę na wszystkie elementy, na takie, które gdzieś tam podczas takich treningów na co dzień niekoniecznie zwracamy uwagę na to, że wracamy do podstaw, do podstawowych rzeczy, od których zaczynaliśmy i, i te podstawy mają nam dać później jak najlepsze rezultaty w jakichś tam trudniejszych kombinacjach.
Jest to e, bardzo fajna e, technika, tylko też trzeba wiedzieć, jak to robić. Wiadomo, albo wyczuć przeciwnika i w momencie, kiedy on robi ruch, hop, uderzamy, popatrzcie, ja ustawiam stopę zaraz nad kolano przeciwnika i prostopadle do jego, do jego stopy.
Czy udział w dzisiejszym seminarium zmienił Twoje spostrzeżenie na sporty walki albo podejście do własnych treningów?
Nie mogę kopać tak, bo się ześlizgnę. On jest spocony, stopa moja spocona jest, się ześlizgnę.
Na spostrzeżenie do sportów walki może niekoniecznie, bo tutaj trenerzy w K M S W Strikeforce dużo nas uczą dobrych rzeczy i takich, które, które gdzieś tam się pokrywają z tym, co mówi Mateusz, ale na pewno do własnych treningów tak, z tym, żeby podchodzić coraz to z większym zaangażowaniem i żeby nie odpuszczać i zawsze starać się robić jak najlepiej i przyjmować jak najwięcej ciosów, żeby to później procentowało w przyszłości.
Ale jeżeli będę kopać tak, bum, to noga się zatrzyma, mnie to będzie blokowało. Kopiemy zaraz pod, nad kolano. Im niżej kopniemy, im bliżej kolana, tym łatwiej nam to zrobić. Jak trafimy wyżej, to będzie troszeczkę inny problem. Ale znowu, drugie kopnięcie, e, bardzo bliźniaczo podobne, tylko też trzeba uważać.
To ja życzę Ci dzisiaj jak najmniej ciosów, wyciągaj dzisiaj co najlepsze i dziękuję Ci bardzo.
Tak zwany właśnie front z opierzeniem e, stopy do zewnątrz, bum.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Już dwunastego września zapraszamy na pierwszy trening, zarówno e, młodzież, jak i osoby dorosłe. E, Rozpoczynamy nabór e, na treningi. E, Będzie to mm, grupa podstawowa e, od ośmiu lat. Od ośmiu do szesnastu lat to właśnie moja grupa, Krzysztofa Pucyka Juniora. Od szesnastego roku życia zapraszamy do seniora. Te, te treningi będą odbywać się wtorki, piątki o osiemnastej. Zapraszam.